Witam Was serdecznie. Ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy. To jest taki nasz czas dla duszy. Dzisiaj spotykamy się na medytacji na pełnię księżyca, na pełnię czerwcowego księżyca, księżyca truskawkowego. Nazwa truskawkowego księżyca pochodzi od dawnych ludów zamieszkujących Amerykę Północną, które w czasie szóstego miesiąca zbierali truskawki. Superksiężyc, bo taką nazwę również nosi księżyc w pełni w czerwcu, w tym czasie znajduje się najbliżej Ziemi, więc jest największy i najlepiej widoczny. Wydaje się też czasem pełniejszy i jaśniejszy. Superksiężyc, ten w czerwcu teraz, czwartego czerwca dokładnie, w godzinach porannych między czwartą a piątą rano jest jego kulminacja w Polsce, ale w energii księżyca, w energii pełni jesteśmy już trzy dni przed i trzy dni po, więc jeżeli nie masz możliwości medytacji w sam dzień, w samą pełnię księżyca, to możesz to równie zrobić w okresie trzech dni przed i trzech dni po, jak najbardziej. Księżyc ten jest, przynosi czas pełen nadziei, dobrych zwrotów akcji i zachęci nas do stawiania sobie odważnych, długoterminowych celów. Pełnia superksiężyca przyniesie nadzieję i supermoce. I właśnie te supermoce nabierzemy teraz w medytacji. Dziękuję Wam, kochani, za to, że jesteście. Zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału i do zostawienia komentarza. Dzięki tym komentarzom, dzięki śladom pod filmem, pod medytacją, będzie ona trafiać do nowych ludzi. Dziękuję Wam bardzo. Przyjmijcie wygodną pozycję. Możecie leżeć, możesz siedzieć. Jeżeli siedzisz, to zadbaj o to, aby Twoje plecy były oparte.
Teraz poprosimy nasze ciała poprzez oddech, aby się zrelaksowały. Zacznij głęboko i równo oddychać. Oddech jest bardzo ważny, ponieważ pomaga uspokoić, wyciszyć ciało i nasze narządy. Nasza głowa, ona wtedy odpoczywa, a nasze ego robi się spokojniejsze. Skup się tylko i wyłącznie na równym oddechu. Możesz go sobie liczyć. Wdech na cztery, przytrzymaj chwilę i wydech na cztery. Podążaj za swoim oddechem. Skup się na nim. Skup się nad jakością oddechu w tej chwili. Niech on jest głęboki i trafia jak najgłębiej w Twoje ciało. Oddychaj spokojnie. Poczuj, jak Twoje nogi stają się coraz cięższe. Twoje ręce, Twoje dłonie odpoczywają. Masz uczucie, że one sobie leżą bezwładnie. Twoje oczy, Twoje powieki są zamknięte i ciężkie, a Twój umysł pozwala na pofruwanie teraz. Przenieś się do miejsca, które wywołuje w Tobie pozytywne odczucia. Przenieś się tam, gdzie czujesz dobrą energię. Najlepiej na łono natury. Może to być łąka, może to być las, może to być brzeg wody, jezioro, morze, mogą to być góry. Przenieś, przenieś się tam.
Oddychaj głęboko, poczuj to świeże powietrze. Połóż teraz rękę na sercu i zapytaj swojej duszy, czego moja duszo pragniesz? Postaw sobie cel. Co jest twoim celem na najbliższą przyszłość? Zobacz teraz, jak dzień odchodzi, a nastaje noc, a przed tobą pojawia się księżyc z supermocą. Poczuj jego ciepło. Zobacz, jaki jest piękny, okrągły, jasny i silny. Wyobraź sobie, że przed tobą pojawia się właśnie szklany, okrągły stół.
na którym widzisz swój cel postawiony, widzisz jego osiągnięcie. Popatrz na to. Właśnie osiągnęłaś, osiągnąłeś swój cel. Na tym stole też pokazuje się pragnienie twojej duszy. Czego twoja dusza pragnie, to właśnie na tym stole ukazuje się spełnione. Poczuj wdzięczność za spełnienie pragnienia, za dokonanie się twojego celu. Popatrz, jak światło księżyca, super księżyca oświetla ten stolik. Poczuj to szczęście. Poczuj, że właśnie twój cel został osiągnięty. Zobacz tam siebie jako spełnioną duszę, szczęśliwą, spełnioną, z osiągniętym celem. Poproś teraz księżyc o supermoc, żeby jego energia dodała ci mocy, dodała ci siły. Weź głęboki wdech, wdychając światło mocy, światło supersiły, a wydychaj lęki i obawy. I kolejny głęboki wdech ze światła, z supermocą, z supersiłą i wydech z obawą i lękiem.
Poczuj, jak ta supermoc, super siła, która doprowadzi cię do tych spełnionych celów, do, do twoich marzeń. Poczuj tą moc, poczuj, jak wpływa do każdej komórki twojego ciała. Ta supermoc wypiera teraz strach, obawę, lęk. Głęboko wdychaj. Masz teraz taką możliwość. Energia księżyca ci to daje. Pamiętaj, jesteś duszą, jesteś energią. Możesz czerpać energię księżyca i zasilać swoją moc mocą księżyca. Z każdym wdechem stajesz się osobą silniejszą, odważniejszą. Z każdym wdechem i wydechem jesteś coraz bliżej osiągnięcia swojego celu. Oddychaj głęboko. Jeszcze jeden wdech. Możesz nawet wyciągnąć ręce i poczuć, jak energia księżyca wpływa przez twoje ciało, przez twój wdech, przez czakrę korony i umacnia ciebie. Dodaje ci siły, dodaje ci wiary w siebie, dodaje ci wszelkich potrzebnych mocy do rozwiązania wszystkiego, co nierozwiązane. Za każdym razem, kiedy wkradnie się do ciebie słabość, jakakolwiek, bądź zachwianie wiary, stań, zamknij oczy i wdychaj supermoc księżyca. Oddychaj duszą. Napełnij swoją duszę supermocą, supersiłą i superwiarą.
Poczuj, jak światło księżyca otula ciebie i twoje cele, twoje cele, twoje marzenia. To z pomocą supermocy księżycowej osiągniesz te cele. Popatrz teraz jeszcze raz na stolik. Poczuj wdzięczność za to, co tam widzisz. Za spełnione pragnienie twojej duszy. Za zwycięstwo, za osiągnięty cel. Poczuj się zwycięzcą. Twój cel został osiągnięty. Podziękuj księżycowi za energię, z której możesz korzystać. Podziękuj sobie za świadomość, że energia superksiężyca dodaje ci supermocy. Podziękuj aniołom, istotom świetlistym za pokazanie drogi do tego celu, do pragnienia duszy, do spełnienia. Poczuj, jak aniołowie trzymają cię za rękę i prowadzą, prowadzą do celu. Jesteś napełniony energią księżyca, superksiężyca, supermocą. Jesteś prowadzony przez anioły. Twój cel jest osiągnięty. Zasługujesz na to.
To jest Twoje. Poczuj teraz, jak w tym świetle superksiężyca Twój anioł stróż przytula Ciebie, jak ogromnymi skrzydłami otula Ciebie. Poczuj ten blask, to światło. Poczuj miłość, poczuj ciepło. Podziękuj. Jeszcze raz podziękuj księżycowi za supermoc, aniołom za to, że są i sobie za to, że jesteś tu i teraz. Weź głęboki wdech i zobacz, jak wkoło się rozjaśnia, jak wychodzi znowu słońce, a ty jesteś istotą silną, pełną wiary i księżycowej mocy, prowadzoną przez anioły, przez Twoje anioły. Weź głęboki wdech i wydech. I jeszcze raz głęboki wdech i wydech. Poruszaj nogami, poruszaj rękoma. Możesz otworzyć oczy. Jesteśmy tu i teraz, właśnie w tym momencie. Dziękuję Wam bardzo. Dziękuję Wam, kochani. Zostawcie komentarz, czy Wam się medytacja podobała.
Życzę Wam wszystkim cudownej pełni, bo w pełni wszystko się spełnia, bo to jest pełnia. Przytulam Was z całego serca. Magda.